Dzień dobry ligowcy, pośród tego śnieżnego, zimowego krajobrazu i skąpanego w słońcu stadionu pewnego najstarszego klubu w pewnej stolicy, w sumie pewnego województwa. Klubu, który zresztą gdzieś tam mamy zamiar odwiedzić w najbliższym czasie. Znalazłem się oczywiście tutaj nieprzypadkowo, bo w poszukiwaniu klubów, które, tak jak chociażby gospodarz tego obiektu, mimo swojej ponad stuletniej historii nie znalazły się nigdy na ekstraklasowych boiskach. Zapraszam więc na krótką, mam nadzieję treściwą opowieść o zespołach, o klubach z większych i też trochę mniejszych miast, które nigdy jeszcze nie dożyły, nie zaznały gry na tym najwyższym szczeblu rozgrywkowym w Polsce. Pewnie już się domyślacie, gdzie obecnie się znajduje. To oczywiście obiekt Lublinianki, klubu niezłomnego, tak jak pisał chociażby w swojej książce Robert Litwiński, spisując niezwykle bogatą, choć w ostatnich latach dość burzliwą historię, nad którą pewnie bardziej pochylimy się, gdy, gdy gospodarz tego obiektu szerzej otworzy przed nami swoje wrota. W każdym bądź razie Lublinianka, rzecz jasna, nigdy zapachu ekstraklasy, bądź jak to woli kiedyś pierwszej ligi, nie powąchała, a jej kibice no, przyglądali się najwyższej klasie rozgrywkowej z perspektywy drugiego poziomu, na którym przeszło im spędzić jedenaście sezonów. Dokładnie tyle samo, ile odradzający się dziś Hetman Zamość, który dzień po dniu, rok po roku, sezon po sezonie jedenaście ligowych kampanii z rzędu zaliczył na zapleczu ekstraklasy, zajmując tam dwa razy najwyższą siódmą pozycję. A skoro już oczywiście mowa o Lubelszczyźnie, to również Chełmianka Chełm i rzecz jasna Avia Świdnik z przebiegiem dwudziestu jeden sezonów na drugim froncie no nie zdołały dołączyć do jak na razie jedynych przedstawicieli tego regionu, czyli Górnika Łęczna i Motoru Lublin. Swoich dwóch przedstawicieli, jeśli chodzi o najwyższą klasę rozgrywkową, do tej pory miały również świętokrzyskie ziemie. Poza pierwszym przedstawicielem, jakim było KSZO Ostrowiec Świętokrzyski, i ostatnim, czyli oczywiście Koroną Kielce, chrapkę w latach odległych dosyć miał klub, który no, okazał nam jesienią niezwykłą gościnę. Mam tutaj na myśli rzecz jasna Star Starachowice i ich, no właśnie, pechowe, czy bardziej takie, bym powiedział, szczęśliwe, patrząc obecnie na obecne realia, trzynaście sezonów na zapleczu Ekstraklasy. Star swój taki najlepszy wynik na piłkarskim liczniku wykręcił w siedemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy wjechał na drugie miejsce grupy wschodniej, ale finalnie no, nie był w stanie doścignąć, dogonić pewnego klubu z Zabrza o nazwie oczywiście Górnik. Dziś po dwudziestu jeden latach przerwy w Starachowicach jest trzecia liga.
No i są takie, bym powiedział, okruchy wspomnień sprzed przeszło ćwierćwiecza, gdy właśnie w tym mieście odbywał się Superpuchar Polski, w którym Wisła Kraków pokonała Polonię Warszawa. Ciekaw jestem swoją drogą, czy ktoś w ogóle pamięta jeszcze z Was te czasy. Z województwa świętokrzyskiego polecę teraz bardziej na południe, a tam najstarsi w Polsce, jak określają się kibice Resovii. Oni akurat na zapleczu Ekstraklasy spędzili siedemnaście sezonów z rzędu, a łącznie dwadzieścia, będąc najbliżej awansu w latach osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt trzy, gdy o jeden punkt lepszy okazał się Motor Lublin. Ekstraklasowymi podbojami w Rzeszowie i na Podkarpaciu bardziej mogą poszczycić się inne kluby na literę S. Mam tutaj na myśli Stal Rzeszów, Stal Stalową Wolę, Stal Mielec, czy chociażby Siarkę Tarnobrzeg trzymającą się na trybunach Zabary z pewnym innym podkarpackim klubem, no niewiele młodszym od Resovii, mianowicie Wisłoką. W przeciwieństwie do miejscowego Iglopolu, akurat w biało-ziel-, do biało-zielonej części Dębicy Ekstraklasa nigdy nie zawitała, podobnie zresztą jak chociażby do Unii Tarnów, już nie z Podkarpacia oczywiście, no ale do której z Dębicy przecież nie jest aż tak daleko. Łącznie osiemdziesiąt sześć klubów zostało sklasyfikowanych w takiej tabeli wszechczasów najwyższej klasy rozgrywkowej, więc jak łatwo można się domyślić, po ekstraklasowej mapie błądziło i w sumie nadal błądzi no, wielu przedstawicieli większych bądź też nieco mniejszych miast. Wśród tych większych aglomeracji znajdziemy chociażby Ślęzę Wrocław, znajdziemy Gwardię Koszalin, znajdziemy także Broń Radom, no i przede wszystkim będące w takiej piłkarskiej śpiączce pewne województwo i bijący rekordy wśród drużyn, które spędziły ponad dwadzieścia lat na drugim poziomie rozgrywkowym bez powodzenia Stilon Gorzów Wielkopolski, czy też chociażby największe miasto, jakie nigdy nie oglądało ekstraklasowej piłki. Mowa tu oczywiście o Zielonej Górze i miejscowej obecnie liderującej Lechii, od lat zresztą związanej z trzecioligowymi rozgrywkami. Pewnie o kimś jeszcze zapomniałem, więc oczywiście możecie mnie uzupełnić w komentarzu, kogo jeszcze nie wymieniłem z tych takich większych miast w Polsce. Wśród klubów, które jeszcze nigdy nie grały w Ekstraklasie, znajdziemy również Wigry Suwałki, znajdziemy Znicz Pruszków, znajdziemy B K S Stal Bielsko-Biała oraz, myślę, jedną z większych niespodzianek obecnych rozgrywek Betclic pierwszej ligi, czyli klub, który spędza właśnie na zapleczu Ekstraklasy swój, uwaga, dwunasty z rzędu sezon. Chrobry Głogów, bo oczywiście o nim mowa, ma dziś na koncie więcej zwycięstw, ile przez cały poprzedni sezon. No i kto wie, być może ponownie zobaczymy go w barażowej rozgrywce, tak jak chociażby trzy lata temu, gdy w Kielcach po dogrywce i bramce straconej w sto dwudziestej minucie Chrobry był w zasadzie najbliżej, aby wdrapać się na takie, bym powiedział, swoje piłkarskie Himalaje. Ciekaw jestem bardzo, kogo wam być może z tych klubów, które wymieniłem, najbardziej brakuje w Ekstraklasie. Ciekaw jestem też, Czy któryś z tych klubów doczeka się jeszcze kiedyś, może jeszcze za mojego, waszego życia tej najwyższej klasy rozgrywkowej. Chętnie poczytam oczywiście w komentarzach, kogo wy byście tam widzieli, kogo wam brakuje. Tymczasem dzięki za dziś, dzięki, że wytrwaliście ze mną tą zimową porą do końca. Zmykam na jakąś ciepłą herbatkę. Trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć!